Dzień dobry wszystkim. Witam nas, witam Was na naszym już czwartym spotkaniu z Pilatesem z czułością. I odnośnie tej czułości taka, taka myśl przewodnia na, na ten trening, że podejście z czułością do siebie oznacza też dla mnie akceptację i własnych ograniczeń, i akceptację oporu, jaki stawia mi moje ciało, i akceptację wyzwań, że nie wszystko przychodzi łatwo, a czasem, żeby coś przyszło, trzeba się nad tym sporo napracować, włożyć w to dużo wysiłku i wyjść, iść poza strefę komfortu. Także w tym pojęciu czułość właśnie zawiera się akceptacja, ale to, to jest taka akceptacja w zgodzie ze sobą, czyli że ja to robię dla siebie, ja przekraczam te granice dla siebie i przekraczam je tyle, ile czuję, że jest w zgodzie, w zgodzie ze mną. No i właśnie do tego będę chciała Cię dzisiaj zachęcić, do przekraczania tych granic, ale w zgodzie ze sobą i na miarę swoich możliwości i przede wszystkim bezpiecznie, czyli dbając o to, żeby pracowały mięśnie, a nie obciążały się stawy. I jeżeli tylko poczujesz, że dość, że trzeba zrobić przerwę, odpocząć, bo ciało już więcej nie zrobi, więcej nie da, to nie da po prostu i robimy, robimy przerwę. Oczywiście będę zawsze bardzo wdzięczna za wszelkie komentarze. One są ważne nie tylko dla mnie, ale też są bardzo ważne dla innych osób, które robią to, to ćwiczenia i ta świadomość, że nie tylko ja i nie tylko ty mieliśmy wyzwanie i było nam ciężko i, i weszliśmy w to, albo właśnie odpuściliśmy, bo się dalej, dalej nie dało. Myślę, że jest bardzo cenne właśnie dla innych osób, które się borykają z tymi samymi trudnościami w jedną lub w drugą stronę. I ta świadomość, że z jednej strony jesteśmy różni i właśnie albo walczymy, albo odpuszcza-, walczymy w cudzysłowie, odpuszczamy i że i to, i to jest, jest okej. No, mam nadzieję, liczę na to, że będzie budująca, motywująca i kojąca dla, dla nas wszystkich. Ta akceptacja, pełna akceptacja, taka grupowa nasza tutaj akceptacja swoich możliwości. Kochani, a teraz już sprawy organizacyjne. Potrzebujemy na dzisiaj, przyda się mata. U mnie kostka jogowa, można ją zastąpić grubą książką. Koc, który będzie podpórką i coś, co się dobrze ślizga po podłodze. Mam nadzieję, o, tutaj nie, tu widać. Czyli ja mam fajną, śliską podłogę, natomiast jeżeli Ty masz na przykład wykładzinę albo mało śliskie panele, Spróbuj ręcznik papierowy, spróbuj okładkę magazynu, one są takie dość, dość śliskie, czyli coś, co ma jak najmniejsze tarcie, jak najłatwiej będzie się ślizgało po podłodze. Do dzieła. Wstajemy. Zaczniemy od najtrudniejszego, zrobimy i będzie, i będzie z głowy. To jest moje najbardziej nieulubione ćwiczenie, e, więc spodziewam się różnych reakcji z mojego ciała. Stajemy w dość dużym rozkroku, to jest co najmniej długość jednej nogi pomiędzy stopami. Każda ze stóp jest w osi swojego biodra, czyli na szerokość bioder lub szerzej. Jeżeli czujesz się w tej pozycji niepewnie, niestabilnie, Twój rozkrok może być szerszy niż szerokość bioder. Wygodne miejsce dla rąk. To mogą być biodra, to mogą być zaplecione ręce z przodu, to mogą być ręce złożone na krzyż. Wybieraj, zmieniaj, kiedy tylko potrzebujesz. Wesprzyj lekko pępek i pobalansuj ciężarem ciała pomiędzy stopami, tak żeby poczuć, że część ciężaru ciała wprowadzasz w tylnią nogę. I wtedy zatrzymaj pozycję i zacznij zginać tą nogę, kierując kolano mniej więcej pod biodro, po czym nogą wypychasz głowę w górę i znowu zginamy to kolano. Wdech z zejściem w dół i wydech, noga wypycha głowę w górę. Obydwa biodra są skierowane w przód, obydwie pachwiny, obydwa kolce biodrowe patrzą w przód, tam gdzie wzrok. Uważamy tutaj na nieświadome odkręcanie biodra na zewnątrz. Tego chcemy uniknąć. I wypychamy głowę w górę. Zwróć uwagę, czy czujesz, że twój ciężar ciała wchodzi w przód uda, może w przód pachwiny. I właśnie to jest naszym celem. Pobudź te mięśnie do pracy. Użyj ich do wypychania głowy w górę. Wdech w dół i tymi mięśniami wypychasz głowę w górę. Jeszcze tylko cztery powtórzenia. Wdech w dół i wypychasz głowę w górę. Kolano z przodu pracuje nad stopą, czyli rozkrok jest tak dobrany, żeby kolano nie wyjechało w przód i Ty możesz się wychylić bardziej do przodu, jeśli zauważysz, że twój, twoje ciało wy, we, przenosi Cię z ciężarem za bardzo na tą przednią nogę. Zdaje się, że trzy jeszcze. Wdech w dół i wydech, wypchniemy głowę w górę, to jest tylko jedna seria. Wdech w dół i teraz użyj tych mięśni, użyj wiatru, to nie jest przyjemne. Jeszcze jedno, rzadko kiedy jest przyjemne i teraz jeszcze zatrzymamy na chwilkę na dole. Przytrzymaj przez moment pozycję, poczuj, gdzie jesteś w tych mięśniach, poczuj, gdzie one najbardziej się angażują, gdzie najbardziej biorą ciężar, gdzie jest najbardziej nieprzyjemnie. Zostań tam chwilę z nimi, oddychaj, pozwól sobie tego doświadczyć. To są napięte mięśnie. Być może przechowują jakąś, jakiś ładunek emocjonalny i stąd robi się tak bardzo nieprzyjemnie. Natomiast w momencie, jak tam jesteś i tego doświadczasz, ten ładunek emocjonalny ulega rozproszeniu, rozpuszczeniu razem z tymi napięciami. Więc jeszcze chwilkę zostańmy z nimi I wychodzimy w górę, użyj mięśni, użyj tych mięśni, żeby Ci wypchnęły głowę. I zmiana strony, przekręcamy się na drugą nogę. Upewnij się, że Twój rozkrok jest duży, że nogi są co najmniej na szerokość bioder, że biodra patrzą w przód. I wdech, zegnijmy kolano, wydech, noga wypycha głowę w górę i wdech, ponownie zgięcie kolana, wydech, wypychanie głowy. Pilnujemy biodra, żeby cały czas patrzyło w przód. Pilnujemy ciężaru ciała, że chcemy go wprowadzać w tylnią nogę. To jest tak jakby klękanie na tylnej nodze. Jakby tutaj pod tym kolanem były jakieś książki i ty chcesz tym kolanem dotknąć, czy zbliżyć się do tych książek, czy klęknąć na tych książkach, a potem użyć tej nogi, użyć tych mięśni do wypychania głowy w górę. Zwróć uwagę, że to jest praca tylnią nogą, ciężarem z tylnej nogi, nogi to nie jest wypychanie głowy przednią nogą, to może być najtrudniejsze tutaj, żeby zostawić przednią nogę luźną, a skupić się na tej tylniej, że ona wypycha głowę w górę. Cztery jeszcze, wdech w dół i wydech. Użyj tych mięśni, użyj tego, co nieprzyjemne. Wejdź w to, co nieprzyjemne na swoją miarę. Na tyle, że czujesz, że możesz oddychać, możesz się z tym kontaktować, możesz tam przebywać i jeszcze pobudzić do pracy. Dwa ostatnie. Ja już mam dość, ja już dawno mam dość. <laughs> Jeszcze jedno, jeszcze jedno i wypychamy głowę w górę i teraz zostaniemy tam na chwileczkę. Przytrzymaj, pobądź z tymi mięśniami, moja noga boli, drga, robi mi się uh, bardzo, nie, bardzo nieprzyjemnie, dużo z tam tego ładunku emocjonalnego wychodzi, jeszcze tylko chwilka, przytrzymajmy i wypchniemy głowę w górę. Wow! Zrobione. Na, najgorsze za nami zrobione. Teraz mi, króciutka przerwa techniczna, będzie kam-, zjazd kamerki bardziej, bardziej na dół, reszta ćwiczeń już jest w niskich e, pozycjach. E, I kochani, do następnego ćwiczenia potrzebujemy właśnie dobrego, dobrego poślizgu. Wykorzystamy książkę lub kostkę, wykorzystamy te śliskie podkładki. Ja, ponieważ mam bardzo śliską podłogę, mogę to ćwiczenie zrobić po prostu bez, bez butów. Będzie kilka wersji, wersji do wyboru, więc teraz, jeżeli Twoja podłoga właśnie stawia opór, stawia tarcie, przygotuj te podkładki pod stopy, będziemy stopami chciały jeździć, jeździć po podłodze. Kładziemy się na plecach i wkładamy naszą podpórkę pod biodra. Chcemy podwyższyć, podwyższyć biodra, Więc pięty są mniej więcej pod kolanami, biodra leżą na podpórce i zaczynamy od wyprostu jednej nogi, tak żeby biodra pozostały nieruchomo na podpórce. Zwróć uwagę, że palce tej nogi są w powietrzu, wciśnij piętę w podłogę i zacznij teraz szurać z powrotem, ciągnąć piętę po podłodze z powrotem, wciskając ją w podłogę i zmień nogę. I druga noga to samo. Najpierw do wyprostu, ostrożnie, żeby biodra pozostały stabilne na kostce, wciśnij piętę i teraz wracasz jadąc piętą po podłodze i zmiana nogi. To jest poziom jeden, to jest najłatwiejsza wersja, w razie czego zawsze będzie można do niej wrócić, a tutaj naszym celem jest tył nogi, szczególnie tył uda, ale prawdopodobnie tył łydki też się włączy. I mięsień z tyłu nogi chcemy użyć do wciskania pięty w podłogę i do tego szurania z powrotem, do zgięcia nogi w kolanie. Więc sama masz wpływ na intensywność i gęstość tej pracy. Im mocniej wciśniesz pięty, piętę, tym mocniej pobudzisz mięśnie z tyłu nogi do tego, żeby zginały kolano. Zróbmy jeszcze po jednym powtórzeniu w tej prostszej wersji. No właśnie, tak miałam, tak myślałam, że mi jeden, jedna podkładka uciekła. I teraz druga noga jeszcze w tej prostszej wersji, pobudzasz tył uda. I jeżeli to jest dla Ciebie prawie bezwysiłkowe, spróbuj przejść na, na drugi poziom. Wyciągamy wtedy podpórkę spod bioder. Biodra są w powietrzu, niezbyt wysoko i robimy to samo. Wyprostuj jedną nogę, druga już ma pracę, bo musi trzymać biodra w powietrzu. Wciskasz piętę, angażujesz tył uda, tył nogi do wciągnięcia stopy z powrotem i druga noga. Ostrożnie wyprostuj, staraj się trzymać stabilność miednicy, zapobiegać jej kręceniu, zapobiegać jej opadaniu i wracasz raz jedna, raz druga noga. Celem jest tył nóg. Będzie pracował i w jednej, i w drugiej nodze, i w tej, która e, zostaje nieruchomo, i w tej, która wraca i jedzie piętą po podłodze. Wciskaj piętę w podłogę, ile potrzebujesz, żeby pobudzić tą gęstość i staraj się tą gęstość zrównoważyć, czyli pobudzić cały tył uda razem z tyłem kolana do pracy powrotnej. Ok, to był poziom dwa, za chwilę jeszcze będzie poziom trzy. Więc teraz, jeżeli masz możliwość iść dalej, to zrobimy to samo dwiema nogami naraz. No i tu jest zabawa. Więc jedziemy, jedziemy do przodu, oczywiście już wciskając pięty w podłogę. Biodra się obniżą, ale nie leżą. One dotykają podłogi u mnie, ale ciężar mam w nogach. I teraz zbierz mocno tyły nóg, żeby <laughs> wciągnąć je z powrotem.
No i tak to jest, jak człowiek sobie postawi wyzwania do zrobienia. Wyprost wdech i wydech. Tyły nóg jadą, wciskają się w podłogę, przyjeżdżają z powrotem i jeszcze trzy powtórzenia do końca. Wdech, wyprost i tyły nóg mocno pracują, wciśnięte w podłogę, jadą z powrotem. No ja na bank będę mieć zakwasy. Na bank! Już to, już to czuję. Pobudzaj tyły nóg, pobudzaj całe tyły nóg, żeby one jak najbardziej równomiernie pracowały. To jest ostatnie powtórzenie w tej wersji i zaraz zrobimy przerwę. O, rozluźniamy, przyciągnij kolana, odpocznij. Zwróć uwagę w tym ćwiczeniu, żeby nie przeciążyć kręgosłupa. Jeśli któraś z wersji, z wersji angażuje kręgosłup lędźwiowy, to znaczy, że jest za trudna. To znaczy, że tyły nóg nie dają rady wydajnie pracować i ciągną pracę z kręgosłupa lędźwiowego. Więc kręgosłup lędźwiowy da Ci sygnał, e, jeśli trzeba zredukować poziom ćwiczenia. Zrobione. Podnosimy się, podnosimy się do góry, do klęku, do zwykłego klęku na kolanach. Te podpórki tutaj już są niepotrzebne. Ustaw się w wygodnym klęku, kolana mogą być lekko rozchylone, mogą być na szerokość bioder. Ty decydujesz, co jest dla Ciebie bardziej, bardziej naturalne i bardziej stabilne. Ja wybieram skrzyżowane ręce, Ty możesz wybrać skrzyżowane, zaplecione, dowolne, wygodne, luźne ręce. Zacznij od miękkiego wciągnięcia pępka i poczuj kontakt kolan z podłogą. Poczuj, że jesteś ciężarem na dwóch kolanach. Spróbuj się lekko odepchnąć kolanami od podłogi i z wdechem zacznij się odchylać w tył całą osią ciała, czyli tworzysz jedność od kolan przez tułów, przez barki po głowę i z wydechem wciągnij tą jedność z powrotem. Wdech, odchylenie, wydłużenie kręgosłupa, zassany pępek i wydech, wciągnijmy się z powrotem w górę. Trwaj w odpychaniu od podłogi. Kolanami starasz się cały czas odpychać od podłogi. Jeśli jest za twardo, włóż koc pod kolana. Czemu się mają gnieść? Mogą mieć miękko, pewnie, że tak. I dobierz zakres odchylenia na możliwości ciała, czyli tyle, żeby się dało wrócić, żeby być w stanie wciągnąć się z powrotem. Unikamy wygięcia w kręgosłupie lędźwiowym. Tutaj mamy mało pracy ud, a dużo przeciążeń kręgosłupa. Nie potrzebujemy tego. Właśnie spróbuj ujednolicić nogi z brzuchem, że przód nóg z brzuchem są jedną całością i ta całość bierze ciężar, jak się odchylasz w tył i wciąga cię w górę. Przed nami jeszcze cztery. Wdech. Ta całość bierze ciężar, pewnie przody ud najbardziej. One są dzisiaj naszym celem.
Wejdź w nie, pozwól im pracować i użyj ich do wciągnięcia w górę. Dwa ostatnie. Mi jest sakramencko już gorąco. I wydech, wciągnijmy się w górę. Ostatni raz przody ud, zassany pępek, odciążony kręgosłup. Wracamy i jeszcze zatrzymanie, i jeszcze tylko zatrzymanie. Zostań, przytrzymaj znowu, spróbuj zmniejszyć obwód ud, wkleić te mięśnie w kości, zmniejszyć obwód ud z każdej strony, ze wszystkich partii. Jejku, ledwo mówię, właściwie już nie będę mówić, zmniejszam obwód razem z Tobą. Dwa oddechy i wracamy. A, trzęsą się. U mnie już, już, już zaczęły się, zaczęły się trząść nogi. Kochani, to było ostatnie z tych wyzwaniowych e, ćwiczeń. Teraz przed nami jeszcze jedno ćwiczenie uaktywniające tyły nóg, bo o ile przody ud zazwyczaj włączą się same i w ćwiczeniu nie trzeba wiele, wystarczy przypilnować trochę techniki, żeby one same dały swoją pracę. O tyle z tyłami nóg bywa różnie, czasem e, łatwo kompens- ich praca jest kompensowana innymi mięśniami, dlatego na koniec już trochę bardziej odprężająco ćwiczenie uaktywniające, rozbudzające tyły nóg. Położymy się na brzuchu z kocem pod brzuchem, krawędź koca razem z linią paska od, paska od stanika, czyli koc wypełnił brzuch, piersi są poza kocem, czoło leży na dłoniach, nogi w wygodnym rozkroku, szerokość bioder lub więcej, ale nie więcej niż szerokość maty. I teraz przenieś uwagę na jedną z nóg, zacznij zmniejszać jej nacisk na podłogę, ja robię prawą nogę, zmniejszam nacisk nogi na podłogę, nie podnoszę jej w górę. Zmniejszyłam tylko nacisk i teraz będziemy zginać nogę w kolanie. Chcemy oporować, chcemy pobudzić tył uda, tył nogi, więc wytwarzam w niej opór, jakby powietrze było bardzo, bardzo gęste i zginając nogę w kolanie muszę pokonywać opór powietrza. Pobudziłam tył uda do pracy i moja praca się zatrzymała mniej więcej w tym miejscu. Jak pójdę dalej, wejdę w martwe pola, to znaczy mój tył uda straci gęstość, straci wypełnienie. U Ciebie ta, ten, to miejsce może być gdziekolwiek indziej. Ty zatrzymaj nogę tam, gdzie najlepiej czujesz tył uda, najbardziej równomiernie, najbardziej gęsto i spróbuj go jeszcze bardziej wypełnić, jeszcze dogęścić. Poszukać, czy gdzieś jeszcze da się tył uda włączyć, dodać. Na przykład poprzez zmniejszanie obwodu uda. To jest wizualizacja, która Bardzo skutecznie i bardzo szybko włącza włókna mięśniowe w nowych, w nowych miejscach. Ale jeśli się nie da, tył uda się nie włącza, to rozkręć to, co się najbardziej włączyło samo, to, co najbardziej czujesz, to, co najefektywniej pracuje, rozkręć bardziej, żeby robiło więcej, żeby chcesz to czuć mocniej, gęściej, żeby bardziej pracowało. Utrzymajmy te pobudzone włókna i pracujemy nimi w trakcie wyprostu kolana, czyli tył uda pozostaje włączony i aktywny przez cały wyprost kolana. Nie ma przerwy, nie ma zera, nie ma rozluźnienia i dalej ta sama noga. I dalej ta sama noga. Użyj tyłu uda do, do zgięcia nogi w kolanie, jak najbardziej równomiernie, jak najbardziej gęsto i jednolicie do swojego punktu i w trakcie wyprostu utrzymuj pełną, gęstą pracę na całym tyle uda. Robimy dalej jeszcze sześć powtórzeń dla tej nogi. Skupiamy się na rozkręcaniu aktywności z tyłu nogi. To może być tył łydki, to może być tył kolana. Czasem tył nogi ma dużo polepionych napięć i wtedy trzeba rozkręcać to, co ciało nam pozwoli, to, co jest gotowe. I jak to będzie łydka, tył kolana, to też jest ok. Zauważysz po paru powtórzeniach, że już to się i tak zmieni. Coś puści, włączy się coś innego. O to chodzi. O to chodzi. Korzystaj ze zmniejszania obwodu i staraj się centralizować nogę w osi biodra. To znaczy układać nogę w linii drugi palec, rzepka, kolec biodrowy. Kolec biodrowy to jest ta kość nad przodem pachwiny, że cała noga jest centralizowana. Można popatrzeć przez bark, czy stopa nam nie ucieka za bardzo na zewnątrz lub do wewnątrz. Chcemy ten tył nogi rozkręcać od razu do scentralizowanej nogi, żeby tył uda obsługiwał łydkę równo ułożoną w stawie kolanowym. Zaraz skończymy, zaraz skończymy, ale jeszcze jedno powtórzenie. Dogęszczaj, rozkręcaj, włączaj, pobudzaj, przyglądaj się, jak się noga rozwija, ile włącza nowych włókien, że jeden trening, a to już będzie zupełnie inna noga niż zaczęła to spotkanie. To jest przerwa i koniec dla tej nogi i druga noga. Najpierw zmniejszamy jej nacisk na podłogę. Nie, pod, nie trzeba podnosić, można, nie trzeba. I zaczynamy zginać w kolanie, generując opór. Czyli pobudzamy tył nogi, żeby pracował do zgięcia w kolanie. Znajdź moment, kiedy tył jest najbardziej jednolity, najbardziej równomiernie aktywny i gęsto aktywny. Utrzymaj i prostuj nogę, zachowując tą gęstość, całą tą pracę. Tył nogi się nie wyłącza, nie ma przerwy, nie ma odpoczynku. Ma wzrost pracy w trakcie zgięcia kolana, przybywa w nodze pracy I troszkę ubywa w trakcie wyprostu, ale nie gaśnie. Ubywa, ale nie gaśnie. Pilnujemy w międzyczasie, żeby nasza miednica pozostała stabilna, czyli staramy się uniknąć chybotania ciężarem ciała na którąś ze stron. Dla podłogi, dla maty, dla koca śpisz. Podłoga, mata, koc, nie domyśli się, że ruszasz nogą, no tylko tam, gdzie ta noga jest. Ale pod brzuchem, pod klatką piersiową ciało jest stabilne, nieruchome, wyciszone. Trzy powtórzenia do końca. Centralizuj nogę, zerknij na stopę, czy ona nie ucieka na boki, gdzie ją trzeba, jak ją trzeba regulować, żeby pracowała zgodnie z osią biodra. Dodawaj zmniejszanie obwodu, rozkręcaj to, co jest najbardziej gotowe, dodawaj coś więcej, co czujesz, że możesz dodać. Dwa powtórzenia chcemy wyciągnąć z nogi jak najwięcej możliwości, jak najwięcej poten- potencjału i w ten sposób zbudować mięśniową jędrność. Czemu nie? Ostatnie powtórzenie, już kończymy. Wydobądź z nogi maksimum i powolutku do wyprostu, rozluźnij nogi, pozwól barkom uciec w stronę uszu, pozwól ciału rozlać się na podłodze. U Ciebie czoło leży na dłoniach, ja trzymałam głowę w górze, żeby było słychać. Więc jeszcze rozlewamy się przez jeden, dwa oddechy i przeniesiemy dłonie pod barki, odepchnij się od podłogi, wyjdź do góry, usiądź wygodnie, ja chętnie usiądę na kostce. I kochani, zrobiliśmy w każdym ćwiczeniu około ośmiu, ośmiu powtórzeń. Jeśli masz siłę, jeśli czujesz niedosyt, powtórz cały trening w jeszcze jednej lub dwóch, dwóch seriach. On jest właśnie pod tym kątem również zbudowany. Było mało powtórzeń na jedno ćwiczenie, ale to nam zostawia zasoby i miejsce na powtórzenie tego po prostu jeszcze raz lub dwa razy. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie. Zostaw proszę lajka, zostaw komentarz, jeśli korzystasz z tych materiałów, jeśli chcesz się czymś podzielić, zwrócić na coś uwagę. Zapraszam do pozostawania w kontakcie. Następny Pilates z czułością w marcu, pierwszy czwartek marca. Będziemy pracować nad brzuchem, także zostańmy w kontakcie. Zachęcam do subskrypcji. Wtedy te nagrania po prostu YouTube Ci wyświetli na, na tablicy. A teraz formalne pożegnanie. Wdech nosem i ciepły wydech ustami. Rozluźnij twarz, czaszkę, wzrok.
I trzy energiczne, gorące. Dziękuję pięknie i brawa dla Ciebie. Do zobaczenia na następnym treningu. Pa, pa.